Dzień dobry, bardzo serdecznie pozdrawiam. Nazywam się Ela Hołubczat i chciałam dzisiaj zaprosić Was na pyszny deser. Będzie to bardzo zdrowy deser zrobiony z kaszki i owoców. Do przygotowania tego deseru potrzebujemy 50 g kaszy mannej, szklaneczkę wody. Ja używam wody z iSpringa, naszego domowego filtra, który mam oczyszczoną, super, naprawdę świetną wodę. Też używamy karafki z naszego sklepu internetowego. Bardzo ładnie wygląda na stole. Będę przygotowywać w naczyniach z iCooka. To są naczynia też dostępne z naszego sklepu internetowego i są świetnie zrobione. Bardzo dobrze trzymają ciepło, bardzo dobrze to wszystko przylega, bardzo też elegancko wyglądają. Nic tu nie lata, wszystko się trzyma i naprawdę mogę gorąco polecić te naczynia. Zaczynamy robienie kaszy. Muszę zagotować wodę, gorącą wodę. Musimy mieć. Przymykam, nastawiam na 14, to u mnie jest najwięcej. I za chwilkę się ta woda zagotuje. Bardzo szybko ciepło się robią. Jeszcze potrzebuję coś do mieszania i mam tutaj takie mieszadełko. Jeszcze chwila. Szczegółowo jakie składniki. Mamy tutaj mango, pół owocu mango, jedno jabłko. Tutaj te składniki są pokrojone. Jabłuszko, mango, troszeczkę masła, miód, bardzo zdrowa rzecz. I też dla ozdoby i dla zdrowia troszeczkę mięty. I może też będą jeszcze jakieś niespodzianki do tego. Dobrze, wodę mamy gorącą. Wsypuję kaszkę. Wsypujemy. Trzeba chwilę pogotować, żeby się zrobiła. Kasza manna się szybko gotuje i można też dodać, ponieważ żeby był deser nasz zdrowy, dodaliśmy wody, żeby nie był taki za tłusty, ale my jednak potrzebujemy białko. I tutaj mamy też z naszego sklepu internetowego świetne, słuchajcie, świetne, naprawdę rewelacja. Nasze białko serwatkowe, kakaowe. To dodaję do naszego deseru, żeby był bogaty w białko. Poza białkiem to tutaj mamy w tym XS-ie witaminy z grupy B, co jest bardzo ważne na przykład dla osób, które intensywnie trenują. Cała ta w ogóle linia XS-a to właśnie jest do tego służąca, do tego, żebyśmy sobie uprawiali sport i byli zdrowi. Już mi się kaszka, tak jak mówiłam, bardzo szybko zagotowała. Fajny kolor się zrobił.
I nic my już więcej nie potrzebujemy. Pierwsza część naszego deseru, kaszka, jest gotowa. Tutaj mam przygotowane naczynka takie. I tą kaszkę można wlać. Kasza manna to się szybko robi gęsta, więc trzeba dość szybko wlać ją sobie tutaj do słoiczków. A na przykład tu by wyszły nawet ze 3 słoiczki tego naszego pysznego deseru. Tak. Nie będzie tego dużo, bo nie chodzi o to, żeby się objadać, prawda? I do drugiego, tak dokładnie prawie 2 słoiczki. Pięknie pachnie kakao, a kakao jest też fajnym składnikiem i bardzo zdrowym. No to mamy pierwszą część deseru zrobioną, a na wierzch będą owoce, leciutko podduszone. Chodzi o to, żeby zachowały swoje właściwości odżywcze. I tutaj do tego duszenia użyję woka. Wok jest bardzo fajnym naczyniem, a to jest też właśnie wok z naszego sklepu internetowego. Zobaczcie, ile ma tutaj różnych elementów. Jest tutaj też taki stojaczek, gdzie można to sobie rozłożyć fajnie. I tutaj jeżeli coś gotujemy w gorącym woku na dnie, to tutaj możemy sobie to odłożyć, żeby się za długo nie gotowało. A jeszcze pod spodem dodatkowo, za dużo tego mamy wszystkiego, jest jeszcze takie siteczko jak gdyby. Tutaj można w tym woku gotować w ogóle fajne rzeczy, różne potrawy i nawet kilka potraw w jednym naczyniu. Czyli na wierzch można sobie położyć mięso, potem można sobie przykryć tym właśnie stojaczkiem, tutaj sobie położyć warzywa, a nawet jeszcze tu do środka można taką schować miseczkę i tutaj jeszcze sobie włożyć na przykład deser. Zakryć to wszystko na 45 minut. Świetnie rozprowadza się ciepło w tym woku. Naprawdę bardzo fajne naczynie. My już w naszym życiu to wiele woków mieliśmy i ten jest naprawdę najlepszy. To jest bardzo dobra inwestycja, bo te pozostałe woki to zwykle były z teflonu i niestety to wszystko odpadało i trzeba było zaraz drugi wok kupić. I my tutaj sobie włączymy i zrobimy sobie tą górę naszego deseru, najsmaczniejszą rzecz. Też się bardzo szybko rozgrzewa. Odłożę to sobie. I co? Odrobina masła, może nawet taka większa odrobina. Tutaj kładziemy na woka, już się zaczyna rozpuszczać od razu. Tak. Pachnie pięknie, masełko. O.
No, zrobimy, może już się rozgrzał, to zrobimy na trochę mniej. Nawet jeszcze mniej, bo to są bardzo oszczędne naczynia. I powiem Wam, że jak kupiliśmy, to się okazało, że nawet mniej płacimy za prąd. Teraz dodamy sobie miód, żeby się rozgrzał, bo miód jest tutaj fajną słodycz daje temu deserowi, bo nie używamy cukru, bo mówimy, że fit, tak? O, pachnie pięknie. No to dodam teraz owoce. I bardzo krótko, bo nie chodzi o to, żeby długo, chodzi o to, żeby było zdrowo, tak? Żeby tylko po prostu się tak lekko podgrzały. Słuchajcie, wygląda super, pachnie, oj, nieziemsko pachnie. Ale żeby jeszcze było ciekawiej, to dodamy troszeczkę cynamonu. Cynamon do jabłek, do mango, wydaje mi się, że dobre to jest połączenie. I chwilkę tak sobie podduszamy. A może nawet damy na przykład na trochę więcej, żeby się ociepliły te warzywa. I się to świetnie tutaj rozpuszcza. O, tak. Pachnie nieziemsko, słuchajcie, pachnie nieziemsko, ale proste składniki każdy może sobie szybko zrobić. Można by było nawet dodać jeszcze do tego na przykład rodzynki, migdały czy orzechy jakieś. Dobra. To praktycznie nasze danie jest już gotowe. Tak, bo nie chodzi o to, żeby się rozleciało, tylko żeby się podgrzało. To sobie przestawiam i tutaj już wyłączę. Danie nasze jest gotowe. Tutaj mam takie szczypczyki. Wkładamy sobie jabłuszko. O. Mango. Tak, żeby było bogato. Chyba jednak łyżka będzie tutaj lepsza. O. No i kilka łyżek tego wspaniałego sosu mangowo-jabłkowo-cynamonowego. Jeszcze jest druga miseczka. Wrzucam jabłuszko. Tak. Owoc mango. Pachnie też pięknie. Więcej mango. I do tego sosik. Słuchajcie, pachnie pięknie. Można dodać miętę. I ja tak zrobię. I tutaj listek drugi. Mam taką miętę fajną w doniczce. O.
I byłoby już wszystko gotowe, ale my jeszcze tutaj mamy bardzo fajny batonik z Body K z witaminkami. Pasuje, bo jest czekoladowy. I sobie ułamiemy kawałeczek i tutaj wzbogacimy nasz deserek. Batoniki z naszego sklepu również są. Gotowe desery. Życzę smacznego. Przesyłam jeszcze raz pozdrowienia. Próbujcie, kosztujcie, eksperymentujcie w kuchni.